Siemanko, Chris Lexo.
Siemanko, Sylwek z tej strony.
Witamy Was na BornFree. Urodzony wolnym. Także, jako że jesteśmy urodzeni, wszyscy jesteśmy wolni, to co myślicie o tym, jak nas sprzedają? Sprzedają nas, naszą wolność, teraz powołania do wojska i w ogóle dzieje się. No, chcieliśmy poruszyć ten temat. No, mnie i ciebie, Sylwek, nie wezmą. Ty jesteś na kółkach, a mi się udało wyjechać za granicę.
Jako na mięso armatnie to mogą wziąć do sterowania dronami, oni biorą wszystkich jak leci, panie. Ale a propos urodzonych wolnym, rodzimy się wolnymi, ale ta wolność nie jest dana nam na zawsze, trzeba o nią walczyć. Trzeba walczyć prawdą i nie dać się oszukiwać z każdej strony, bo jak widzimy, co się dzieje dookoła, co o tym myślisz? No, prezydent Nawrocki coś tam naobiecywał, dużo nagadał, zawetował się, a w końcu i tak podpisał, co miał podpisać. Wszystko wróciło do normy. Czyli Polacy płacą za.
Wiesz, co ja podejrzewam? Podejrzewam, że ta banda debili zrobiła taki myk, że wzięli tą ustawę, wrzucili do czatu GPT, napisz mi to innymi słowami, no i wysłali ją mu w pizdu z powrotem, nie? <laughs> No i co, no. Plus było tak, powiedział, że nie podpisze, Polaków nie będzie, przyleciały drony, nie?
Tak jest.
Dobrze, że poczekaliśmy z filmem o dronach, bo no wszyscy wiemy, komu najbardziej zależało na tym, żeby te drony uderzyły. Koalicji chętnych, bo oni będą sprzedawać broń. A samolot cysterna już od 10 rano latał tam. 10 godzin wcześniej.
Tak. Nie, parę godzin wcześniej, tak. Już przyleciał z Holandii czy skądś, tak. No i co? Okazało się z tymi dronami, że to nie ruskie drony rozwaliły ten dom, tylko rakieta i to nie wiadomo, czy to z F-16, czy to z F-35, czy to UFO. Bo tak też mówili, że to niezidentyfikowany obiekt latający.
Nie zidentyfikowano. Tak, tak, tak. No komedia.
Nadal wciskają tę ciemnotę, kurde. No,
Ich szopka, ich głupie decyzje stawiają nasze życie na szali. Ich nieodpowiedzialność. Przecież ten baran, który poszedł i w ONZ-cie kłamał, że ruski dron uderzył, gdzie wiedzieli, ta banda debilów wiedziała. Ośmieszył Polskę. 1/4 głosów była. 50 państw chyba z 200? 1/4.
żeby to jeszcze siebie ośmieszył, ale to no, Polska.
Ale on nas. Bo oni są niewiarygodni i narażają nasze życie. Przecież zdradek powinien beknąć, a tamten siedzieć, nie wiem, Trybunał Stanu powinien mieć. Ale nie, nic nie ma.
Także posłuchajcie sobie, jak się nazywa Kasia, ta pani prawnik, Sylwek, przypomnij mi.
Tak, gwóźdź.
Kasia Tarnawa-Gwóźdź. Zobaczcie u niej na stronie. Ja posłuchałem porucznika Piotra Powałki i już od 5 czy 6 lat wiedziałem, że powinienem coś takiego zrobić, jak wysłać wiadomość, że jestem za granicą i żeby zapomnieli o mnie, nie? No i parę miesięcy temu oglądałem porucznika Piotra Powałkę i wysłałem do WCR-u w Ostrołęce. Jak to jest? Tak, WCR Ostrołęka. Szanowni Państwo, zwracam się z uprzejmą prośbą o aktualizację moich danych w związku z długoterminowym pobytem za granicą. Podałem imię, nazwisko, PESEL, ostatni adres. Zrobiłem błąd, bo podałem adres w Anglii. Kiedy wyjechałem? Wyjechałem 10 listopada 2012 roku. 11 listopada Tuskowa policja pałowała Polaków. Dobrze, że mnie tam nie było, bo pewnie by mnie zamknęli. Bo nie godzę się na taką niesprawiedliwość. No, wysłałem takiego maila i w odpowiedzi dostałem: dzień dobry, dziękuję za informację. Po powrocie do kraju proszę zgłosić fakt powrotu. Z poważaniem pani z WCR Ostrołęka. Załatwione. Ale teraz to już nie przejdzie.
No, ale jak wrócisz, to będziesz musiał zgłosić. Na razie się.
Wrócę. Teraz to tak nie bardzo, wiesz. Tym bardziej, że cenzura, nie. Ja tutaj muszę prawnie parę rzeczy załatwić, żeby mógł wrócić, bo w razie czego mnie zamkną, to zamkną firmę i będą płacili za cały czas, jak jestem unieruchomiony. Także
No tak, a w Anglii też się ciekawe rzeczy dzieją.
no, 30 osób dziennie zamykają.
Co tam?
Policja za posty. A przez 40 lat policja ukrywała i elity, rząd, że pakistańskie gangi wykorzystywały dzieci, dziewczynki. Na skalę taką, że policja była w tą zamieszana. Przecież dziewczyna Terry mówiła od samego początku, że policjant, który ją przesłuchiwał, to jej to zrobił i nic. Taka jest sprawiedliwość. Także Angole teraz wychodzą na ulicę i
Też protestują.
próbują walczyć, protestują, ale spóźnili się. Spóźnili się, strasznie się spóźnili. Ja mieszkam w 30-tysięcznym miasteczku, tutaj jest spokój, cisza i jest bezpiecznie. Chociaż też już powoli zaczyna więcej ludzi przybywać i zaczynają być problemy, nie? Ale Coventry 19 mil dalej, tam już jest, po staremu bym powiedział, <laughs> czarnuchowo, <laughs> ale jest niebezpiecznie, jest strasznie. Nie chciałbym w życiu w takim miejscu mieszkać, nie?
Do Londynu nie jeżdżę, bo nawet nie można iść z telefonem w ręku sobie przez miasto, bo ci na skuterach, na motorach podjadą, buchną telefon. A jak złapiesz kogoś takiego, zabierzesz mu telefon, to później masz problem, bo przy okazji mogłeś go skrzywdzić. Albo obrazić jego uczucia, to jego wiara przecież. Także no, takie rzeczy robią i młodzi Angole, także tutaj nie ma rozróżnienia. To jest dziki kraj w tym momencie, nie?
Wszędzie się dzieje. W Ameryce powstało Ministerstwo Wojny, słyszałeś?
Wszędzie się dzieje. Tak? I walczą o pokój, wojną.
Zrobili i walczą o pokój, tak.
To jest normalnie komedia. Ludzie, jak się nie ogarniemy, to będzie źle, nie?
Orwell, nie?
Orwell.
Ministerstwo Wojny.
Jest, jest.
Kontrola cyfrowa.
A propos, istnieje taka możliwość. RODO jest dla wszystkich. Ja się upieram na tym RODO, ale jeżeli dostajecie list od WCR-u, to weźcie, napiszcie, skąd oni dostali wszystkie wasze dane. Zgodnie z artykułem 15 chyba RODO. Zaraz wam tutaj sprawdzę.
Z urzędu miasta.
No dobrze, ale to wszystko po kolei. Oni mają 30 dni na odpowiedź. Jeżeli oleją albo nie, nie ten, to łamią RODO, a to już jest kara. Jeżeli oni jadą z nami, wy zaczęliście. A jeżeli dwie, trzy osoby zrobią to, no to oni jeszcze przemielą. A popatrz, pomyślcie, że do każdego takiego urzędu wjeżdża 1000 takich i ktoś musi siedzieć i robić i w ogóle. A później? A później,
A oni straszą w tych pismach, że jak się nie zgłosisz na te szkolenie, to idziesz do puszki. No to opisać te pisma, dać im trochę roboty, a druga sprawa, jakby tak parę tysięcy nie przyszło, to przecież wszystkich nie pozamykają.
wiesz co, nawet jeśli. No jeżeli, przecież rozmawialiśmy o tym wcześniej, no kto mi większą krzywdę robi? Ten, który mnie zabiera od mojej rodziny i każe Bogu ducha winnego człowieka coś mu tam zrobić? Zmuszają mnie do różnych rzeczy. Jestem niestabilny psychicznie, powiedzmy. <laughs> Także mogłoby to się dla nich źle skończyć, nie? Zresztą teraz jest taki czas, sprowadzają takich ludzi, przestępczość jest dzika, dzicy ludzie przyjeżdżają, można powiedzieć, bo u nas takie było w latach 80., 90. takie przestępstwa i w ogóle to, co przyjechało z Ukrainy. Trują nas żarciem. I co oni myślą, że my zostawimy swoich bliskich, pojedziemy bić się za czyjeś interesy?
Hmm. A pół Polski drugie ucieknie, tak jak pół Ukrainy.
Nie, dzięki.
I naprawdę myślą, że Polacy będą za nich walczyć, idioci, sprzedajne zdradzieckie świnie.
A teraz jest równouprawnienie, kobiety też nam cieszą.
Naprawdę tak cały czas cisną i próbują,
Próbują nas sprzedać. Już nas sprzedali, tylko nie wiedzą, jak to ludziom przekazać.
ale czy aby na pewno.
Ale powtarzam, Koloseum jeszcze stoi. Igrzyska dla ludu, tych wszystkich z koalicji chętnych. Wszystkich po kolei. Kto jest za? Im więcej was będzie, dłużej będą igrzyska. Wy pójdźcie na pierwszy.
Ale oni mają już plecaki ucieczkowe spakowani, panie. Oni tylko chcą, żeby ludzie za nich walczyli. Ludzie mają ginąć, a oni trzepać hajsy.
Nie tym razem.
Przedtem na szprycach, teraz przemysł zbrojeniowy.
Przecież dlatego te naciągają, teraz ciągną w stronę konfliktu, bo chcą, jakby to powiedzieć, skasować długi i nikt nie poniesie odpowiedzialności za ten cały burdel po 20 roku.
A zadłużają się, to jest jakieś szaleństwo.
Przecież teraz
Nie? Tutaj stać na zasiłki dla obcokrajowców, co to miało być 500 plus dla Polek, tak?
No właśnie. To miało być na zwiększenie dzietności Polaków.
A tu się okazuje, że cały świat może na tym skorzystać, a Polacy mają płacić.
Ja dzieci. No właśnie. Także polecam. Jak oni chcą się bawić, to RODO im w dupę. I do WCR-u, i później dostajemy wiadomość, od kogo dostali, to piszemy do tamtych, tak zwany DSAR, Data Subject Access Request.
Tak jest.
Prosimy o udostępnienie informacji takich jak, zaraz tutaj pokażę. Już mamy. Temat maila. Zgodnie żądanie dostępu do danych, artykuł 15 RODO. Treść. Na podstawie artykułu 15 RODO żądam potwierdzenia, czy przetwarzacie moje dane osobowe, kopii wszystkich danych, które posiadacie, informacje, skąd macie moje dane, komu je udostępniacie i jak długo planujecie je przechowywać. Proszę o odpowiedź w ciągu 30 dni zgodnie z artykułem 12 ustawy 3 RODO.
Hmm.
I tak wszystkich po kolei. 30 dni dostają kolejnego maila, że w ciągu tygodnia, jeżeli nie, no to wtedy jest tak, że każda firma za złamanie RODO, sorry, za złamanie RODO dostaje zależnie 20 milionów albo 4% obrotu.
Kary.
A jak to nie jest firma, tylko urząd?
Urząd też jest firmą, to są wszystko korporacje. Także to oni zaczęli, ale my możemy się bawić, bo te prawo jest też dla nas, tylko musimy być świadomi. Musimy zamiast oglądać Netflixa, chujowego Wiedźmina, bo jak Jaskier dostał w dupę od jakiegoś księciunia, to ja już się poddałem. To już nie był ten sam Jaskier. <laughs> No, także bądźmy wolni, bądźmy razem.
No, róbmy co możemy. Trzeba nagłaśniać te ich prymitywne, chamskie propagandy, kłamstwa.
Jeżeli macie pomysły, jak można im dokuczyć, jak można im wrzucić kijek w szprychy, stolika nie będziemy wywracać, bo już tacy jedni byli.
<laughs> Już tam tacy się przysiedli.
<laughs> Dalej.
No, ci, co mieli przewracać, tak, stoliki.
Tak, może im kółka zbokujemy.
Jedna wielkie bagno, to samo wszystko jest. No.
Polecam w ogóle propolis. Taka mikstura w słoiczku z miodem. Uhuhuhu. Bardzo zdrowe. Czas przeziębień.
Pyłek pszczeli też,
Pyłek pszczeli plus glutation, bo coś w gardle siedzi.
elektrody, żeby być zdrowym. Tak jest.
I czuć się.
Trzeba zadbać o siebie.
Pracuje się ciężko po 10-11 godzin i wstaje wypoczęty. Bez problemów rano, bez takiego buta tutaj na plecach dociśnięty, co latami miałem zawsze ten brak energii, teraz tego nie mam.
Czy teraz sezon jest, znowu straszą covidami, na dwie ręce się szprycują. A mamy magiczne plasterki.
I suplement miedzi i wszystko będzie dobrze. Zdrówka, BornFree.
Tyle. Niech wam się darzy.
Trzymajcie się, ejo.